Yo, z tej strony P Z.
To jest full opcja, Big L.
Jak pewnie wiecie albo i nie wiecie, slang to język środowiskowy, który ma swoje różne odmiany. Na przykład w więzieniu mamy grypserę, czyli gwarę więzienną, a wśród młodzieży mamy właśnie slang młodzieżowy, który w dużej mierze zapożycza często słówka właśnie z tej grypsery. Dlatego też często ludzie mówią, że idą w kimę zamiast iść spać, albo mówią, że jarają szluga zamiast palić papierosa. Teraz młodzież często używa sformułowania, że ktoś jest konfidentem, albo mówią, że zamiast ktoś się sprzedać, się skonfił.
Zaczął mnie straszyć, że mam przejebane, że się skonfi.
Nie będę się zagłębiał w ten temat, bo jeżeli ktoś chce sobie poczytać o gwarze więziennej, to oczywiście może to zrobić, korzystając z przeglądarki, na przykład Opery G X. Jeżeli poszukujecie przeglądarki, która zapewni Wam informacje na temat nadchodzących, najgorętszych gier, to takowe możecie znaleźć w zakładce G X Corner, właśnie w Operze G X. Dzięki temu możecie sprawdzić kalendarz premier na każdą najpopularniejszą platformę i sprawdzić nowinki na temat technologii, rozrywki, świata gier i wiele więcej. Możecie również skorzystać z profili G X, które możecie dostosować do każdej czynności, którą wykonujecie w internecie. Ustawiając profil do streamingu, nauki, profil ziemniaka, który oskubie przeglądarkę z bardziej wymagających funkcji na rzecz przyspieszenia komputera, czy tryb łotrzyka, który będzie zacierał dla Was wasze ślady. Dodatkowo Opera G X jest również kompatybilna z dodatkami z Google Store'a, więc nie musicie się obawiać, że wasze ulubione rozszerzenie nie będzie dostępne akurat na tej przeglądarce. Dla fanów muzyki, czyli w sumie dla każdego, jest świetna opcja G X Player, czyli zakładka, w której możecie swobodnie słuchać muzyki bez zajmowania sobie miejsca na pasku z kartami. Jest również mobilna wersja Opery G X, która sprawuje się świetnie i posiada wbudowany bloker reklam. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście serdecznie polecam. Link do pobrania macie i w opisie, i w komentarzu. Mowa jest sposobem na wyrażanie siebie, jest czymś, co nas identyfikuje i czymś, co sprawia, że wyróżniamy się na tle innych ludzi. To właśnie przez mowę w największym stopniu poznajemy człowieka, ponieważ słuchamy tego, co mówi, jakich używa słów i jakie ma poglądy. W takim razie logiczne jest to, że każdy z nas mówi inaczej. Jeden jest introwertykiem i nie mówi za wiele, drugi przeklina co drugie słowo, trzeci jest kulturalny, a czwarty się jąka. Język zmienia się w sumie z dnia na dzień, a w zasadzie to zwiększa się zasób słów. Pierwszym lepszym przykładem jest używanie powiedzonek wymyślonych przez streamerów, na przykład Kongo. Czym jest Kongo? Kongo to dymy. Czym są dymy? Dymy to Kongo. Wydawałoby się, że używając takiego języka od razu przynależymy do grupy, w tym przypadku fanów tych streamerów albo tiktokerów. Ale w dzisiejszych czasach ten język się na tyle miesza, że niekoniecznie tak musi być. Kiedyś język był właśnie takim identyfikatorem, ponieważ kibol nie powiedziałby, że uderzyłby pięścią swojego przeciwnika, tylko powiedziałby prędzej, że wypierdoliłby komuś bułę na ryj w imię Wisły albo Arki. I wraz z rozwojem tego języka pojawiły się pewne słowa i sformułowania, które mnie osobiście denerwują.
Jest w nich coś takiego, że od razu jak je słyszę, to czuję się nieswojo. Jednym z takich słów jest na przykład dupek. Słowa, którego naprawdę nie znoszę przez to, że tak często pojawiał się w telewizji, kiedy ktoś używał znacznie mocniejszego sformułowania. Wiem, że to jest stare słowo i w obecnych czasach chyba nie za często używane, ale bardzo popularne w słabych polskich filmach, gdy ktoś chce kogoś faktycznie pocisnąć i nie udaje mu się to. Kolejne słowo, które mnie wkurza, to słowo masakra. Nie chodzi mi o samo słowo, bo samo słowo jest całkiem fajne i brzmi całkiem cool. Tylko problem jest wtedy, gdy to słowo jest nadużywane, głównie przez dziewczyny. Nie zliczę, ile w swoim życiu poznałem dziewczyn, które nadużywają tę pierdoloną masakrę. No i my z Karoliną tak się nawaliłyśmy. Masakra. Kolejne dwa słowa, które mnie mocno wkurwiają, to słowa, które używane są na końcu zdania, czyli słowa co nie i prawda, tak jakby ktoś szukał potwierdzenia na to, czy ktoś go w ogóle jeszcze słucha. No bo jak masz wirusa na komputerze, co nie, to nie wsypujesz mu leków do napędu, co nie, prawda? Tylko bierzesz i instalujesz program antywirusowy, co nie? Tak, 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 tak. Tak, tak właśnie jest. Masz rację. Ale powiem wam szczerze, że sam mam problem z nadużywaniem pewnych słów, a mianowicie często jak mówię, chcę szybko coś powiedzieć, to powtarzam słowa po prostu. Staram się to wyplenić, ale ciężko jest, gdy chcę coś opowiedzieć i jedyne co mówię to po prostu, po prostu, po prostu, po prostu, po prostu. I pamiętam, jak jakiś czas temu byłem w sklepie, w galerii i słyszałem, jak ktoś w sklepie gada przez telefon, jakiś chłopak. I mówi do słuchawki, słuchaj, jest tu taka turbo koszulka i takie mega, mega buty. Turbo koszulka? Co to w ogóle znaczy turbo koszulka? Myślę, może to jest jakaś firma turbo. Ale nie. Okazało się, że turbo jest używane w zastępstwie za super. I tak zacząłem się zastanawiać, dlaczego nie super? Dlaczego turbo? Co oznacza turbo? Turbo oznacza, że ma zwielokrotnioną moc. Koszulka ma zwielokrotnioną moc.
A co on jest, kurwa, Robocop?
I poza tym nienawidzę, jak ktoś mówi przyszłem, wyszłem, poszłem. No kurwa, to jest takie trudne, żeby się nauczyć, że przed łem jest ed, jeżeli mówisz jako facet? Jest wyszłam, poszłam, przyszłam. Wyszedłem, poszedłem, przyszedłem. Przecież to jest strasznie proste. I kolejna rzecz, nie rozumiem, dlaczego mój tato mówi zawsze bolier, a nie boiler. Dlaczego bolier? Przecież to nawet nie ma sensu. Boiler jest od boil, czyli od gotowania. Bolier jest z dupy. Nie ma sensu. I mówi się w cudzysłowie, a nie w cudzysłowiu. Tak samo jak mówi się w dupie, a nie w dupiu. Tak samo nie mówi się, co tu piszę, tylko co tu jest napisane. Bo ja mogę pisać teraz.
Co tu pisze? On, czyli ja. Ja piszę gówno. Klikam w klawiaturę jak debil. Co tu jest napisane? Bazgroły. Nic sensownego. Zlepek losowych liter. I co wy kurwa macie z tymi owocami? Ta pomarańcza, a nie ten pomarańcz. I też mocno denerwuje mnie, jak ktoś mówi lol, zamiast po prostu się uśmiać, albo używa emotek, co już jest w ogóle totalnym spierdoleniem, kiedy ktoś mówi na przykład kekw, albo pog-u, albo pepega. O mój Boże, pepega? Idź do kurwa szkoły. Dobra, edi, tak narzekasz, ale czy są jakieś słowa, które lubisz? O, oczywiście, że są. Na przykład jednym z takich słów jest słowo kurwa. Jest to piękne słowo, ponieważ można go używać praktycznie w każdej sytuacji i zawsze pasuje. Coś cię boli? Mówisz kurwa. Coś cię zdenerwowało? Mówisz kurwa. Widzisz prostytutkę? Mówisz kurwa. Chcesz coś podkreślić w zdaniu? Mówisz kurwa. Jedziesz za granicę i zamiast tłumaczyć komuś, skąd pochodzisz, mówisz kurwa i wszystko staje się jasne. Niestety jest przez wielu używane jako przecinek, no również czasami przeze mnie, co niestety odbiera mu tej cudownej mocy. Kolejne słowo, które uwielbiam w języku polskim, to słowo kanapka. Nie wiem dlaczego, bo to nawet nie jest kwestia tego, że jakoś bardzo uwielbiam kanapki, po prostu delikatność i wymowa tego słowa kanapka jest takie, nie wiem, ciężko to opisać, jest po prostu miłe, delikatne i mm, bardzo też lubię słowo pazucha. W ogóle co to jest pazucha? Możecie się zastanawiać i w sumie się wam nie dziwię. I generalnie się mówi za pazuchą i to oznacza, że to jest w takim miejscu, w takim na piersi pod kurtką albo pod marynarką, generalnie pod ubraniem. Czyli jak sobie chowacie coś tam do środka, no to to jest za pazuchą. I to się bierze z tego, że gdy byłem mały, to czytałem dużo baśni, albo czytała mi je moja mama i często to sformułowanie było i występowało i często było mówione, że ktoś coś wyjmuje z pazuchy. I to jakoś mi się tak uryło w głowie, że teraz za każdym razem jak słyszę to słowo, to mi się kojarzy to z jakimiś zamkami, dolinami, smokami, tego typu rzeczami rodem z mojego dzieciństwa, co jest bardzo fajne. Więc pazucha to jest najbardziej klimatyczne słowo ever. Change my mind. Wiele osób ma też ulubione fil... kurwa, nie filmy, litery albo cyfry. Na pewno wielu z was też ma. I na przykład moją znienawidzoną literką, której naprawdę nie lubię, to jest literka B. B. B jak baran.
B jak Barbara czy D jak Dorota? B jak baran!
Dlaczego? Nie wiem, czy kojarzy mi się z czymś grubym? Może dlatego, że w słowie gruby jest by? Może i tak, nie wiem. Poza tym wygląda jak dupa albo obwisłe piersi. Nie lubię też litery G, bo kojarzy mi się z imionami, których nie lubię, na przykład Gracjan albo Grażyna. I bez urazy, jeżeli ogląda mnie jakaś Grażyna albo Gracjan, po prostu kurwa was nie lubię. Z liter lubię natomiast S, R i Z. S, bo syczymy jak wąż, jak to mówimy. R jest po prostu fajne, kojarzy mi się z zespołem R.
A Z, bo kojarzy mi się z Zorro. Jeżeli chodzi o cyfry, to wiem, że wiele osób lubi ósemkę, no bo kojarzy się ze znakiem nieskończoności, co ludzie często sobie tatuują, na przykład na nadgarstku, co jest dosłownie najbardziej spowszedniałym pomysłem na tatuaż i często tatuują sobie to dziewczyny na ręce, przez co się później zastanawiasz, czy przypadkiem nie rozmawiasz z Żydówką. Z takich popularnych projektów są też takie ptaszki, które wyglądają, jakby były rysowane przez przedszkolaków, albo tribale na pół ręki, albo takie małe, jak kiedyś były w Cheetosach. Ja osobiście nie rozumiem tatuowania sobie czegoś, co podoba wam się na chwilę obecną, coś, co nie jest w ogóle związane z waszym życiem i po prostu tatuowane jest, bo od tak. I ja wiem, że tatuaże to nie musi być nic specjalnego, to równie dobrze może być coś, co wam się podoba, ale zauważyłem z autopsji i z doświadczenia z moimi znajomymi albo osobami, które już nie są z moimi znajomymi, że często kiedy tatuują sobie coś takiego, to później już nie chcą tego tatuażu, na przykład po pięciu latach. I pamiętajcie, że tatuaż znacznie łatwiej się robi, niż go usuwa, więc zastanówcie się dobrze, czy faktycznie chcecie mieć taki tatuaż, żebyście później nie musieli płakać. Moją ulubioną cyfrą jest siódemka, bo wygląda jak dwie trzecie litery Z. Poza tym siedem to jeden z moich ulubionych filmów i zauważyłem, że siedem bardzo często występuje ogólnie w naszej kulturze. siedem jako siedem grzechów głównych albo siedem dni tygodnia. Zauważyłem, że często ludzie mają w dupie takie rzeczy, jak jest, jaka jest ich ulubiona litera albo cyfra, co jest w sumie smutne, no bo czy przypadkiem nie mając czegoś takiego nie stajemy się tyci, tyci ciekawsi? Dla mnie tak. To by było na tyle, zapraszam na mój drugi kanał poświęcony sprawom kryminalnym, czyli Oczami Zbrodni, na mojego Twittera, Twitcha i Discorda. Dzięki za oglądanie. Peace yo.